Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Toyoty Land Cruiser. Toyota Land Cruiser jest jednym z najbardziej cenionych, jeśli nie najbardziej cenionym, pojazdów terenowych. Mogę mu się tylko sprzeciwić Mitsubishi Pajero i Mercedes G-klasa Benz, nie G L, może Nissan Patrol. Kultowy samochód terenowy, wprowadzony w pierwszej generacji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, jest produkowany w wersji krótkiej i długiej. Land Cruiser to klasyczny ciężki S U V, który należy traktować dosłownie. Przy masie dwóch ton wygląda tak solidnie jak czołg, zgodnie z którym wiele S U V-ów zachowuje się jak duże zabawki. W dobie wysokiej technologii, gdy masa nie jest marnowana, jest to fakt godny szacunku. Przy niewielkich modyfikacjach Land Cruiser mógłby z łatwością zostać przekształcony w pojazd specjalnego przeznaczenia, a luksus o wysokim statusie dopełnia obrazu podniesionego pojazdu z napędem czterech iloczyn kartezjański cztery, który budzi podziw w ruchu ulicznym. Każdy tor pokazuje słynną jakość Toyoty. Problem może być tylko wtedy, gdy jest on utrzymywany za pomocą nieoryginalnych części. Pierwszy pokrojony w kostkę i surowy Toyota Land Cruiser została wyprodukowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Powstało ponad dwa miliony egzemplarzy, które zyskały sławę w surowej afrykańskiej otchłani. Druga generacja została wprowadzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a wiosną dwa tysiące trzeciego roku wprowadzono trzecią generację, która została nieznacznie przeprojektowana w dwa tysiące ósmym roku. Następnie wytrzymały czterycylindrowy silnik wysokoprężny z turbodoładowaniem o pojemności dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwa centymetrów sześciennych został wzmocniony z stu sześćdziesięciu sześciu do stu dziewięćdziesięciu kilometrów. Choć jest to klasyczny S U V, zaleca się, aby nie pokonywał większości kilometrów w terenie, a najlepiej, aby poprzedni właściciel jeździł nim głównie po asfalcie. Tak, aby właściwości terenowe były do makijażu. Niezależnie od tego, że ma mocne atuty do jazdy terenowej, jest bezpieczny, bezpieczny. Dlatego należy go najpierw obejrzeć na dźwigu lub kanale, aby określić, ile kilometrów przejechał po złym terenie. Czy podłoga jest porysowana? Czy są przerwy w sworzniach kulowychowanie? Czy opony są nieprawidłowo zużyte? Wtedy można określić stan układu wydechowego i tarcz hamulcowych. W trzeciej generacji Land Cruiser zachował swoją słynną jakość, dzięki której jego poprzednicy zyskali sławę niezniszczalnego. Wszystko to jest najlepszym wskaźnikiem tego, co dobrze wiemy o jakości i niezawodności Toyoty. To bez wątpienia nie tylko jeden z najwyższej jakości S U V-ów na rynku, ale także jeden z najlepszych samochodów w ogóle. Lista możliwych awarii jest krótka. Wymieniono tylko problemy z przegrzewaniem się silnika wysokoprężnego i konsekwencje uszkodzenia uszczelki głowicy, które rozwiązano w pierwszym roku.
Problemy z wtryskiwaczami były wynikiem złego paliwa, a zużycia przednich tarcz można się spodziewać tylko w modelach, które często są ostro prowadzone. Skrzynia biegów jest bardzo trwała, więc jeśli zauważone zostaną problemy ze sprzęgłem, jest to konsekwencja częstej jazdy w trudnych warunkach. Land Cruiser jest doskonałym pojazdem holowniczym, ale jeśli jest zamontowany hak, nie jest to dobra rekomendacja zakupu.